Widać. Coś dużego udało się zrobić?
Tak, na przestrzeni lat, około dziesięciu lat temu na, wtedy wyjeżdżałem na takie plenery rzeźbiarskie, to się nazywa, i na sympozja.
Moje ulubione świeczki zapachowe. I nie tylko.
I akurat udało mi się uczestniczyć w kilku projektach.
Ja bym tu mógł stać. Ja.
Byłem na przykład w Litwie, byłem na Mołdawii, no i tutaj na przykład y, koło Inowrocławia jest takie miejsce, gdzie y, co roku wy, wykonywane są rzeźby plenerowe.
Szarlotka. O. Okay. Polo Santo. Czekolada i tytoń.
One są z reguły w wysokości od metra do około trzech.
Lepszy chleb by pan polecił.
Ten, ten, ten i tamten.
Sekund. Raz.
Ten pan polecił chleb ten, ten i tamten. Dlaczego? Bo go próbowałem. Są niesamowicie pyszne. Zero chemii, czyste składniki, smak, aromat z dzieciństwa. Coś niesamowitego, że jeszcze w dzisiejszych czasach można kupić taki chleb. Piekarnia jest w Pyzdrach, ale odwiedzają nas trzy razy w tygodniu we Wrześni, więc jeżeli chcecie zamówić sobie chleb, to wam dowiozą.
Moment, a więc zapraszamy najmłodszych, zapraszamy dzieciaki z opiekunami, z babciami, dziadkami, wujkami.
Pani to razowe chyba, nie? Tak, kochanie. A ten jaki jest? A ten jest ten nożyczki mieszany. Mogę dać do spróbowania. Tak.
Ale ty, ten brałam ostatnio. Dzień dobry.
Jak miło!
Generalnie zakładam już, co mam wykonać, aczkolwiek czasami kawałek drewna ma w sobie zaklęte coś, które wystarczy tylko odrzucić niepotrzebne wióry i wychodzi po prostu to, co jest Dlatego troszkę trzeba pomóc.
Nie to co marketowa półka, nie? No właśnie.
Ale można powiedzieć, że z prostokątnej bryły graniostosłupa.
Takie zlecenia także pan przyjmuje? Przychodzi ktoś z gotowym pomysłem.
Stoisko pana Stelmaszyka. Pan z dobrym humorem, pan z dowcipem, pan z miłą obsługą i ze swoimi wyrobami z domowego ogródka oraz przepisami z tajnej książki. Dziś dostałem na spróbowanie fasolkę. Jest niesamowicie dobra do zakąski na wyskokowe trunki. Grzybki i ogórki mogą się schować.
Tu jak gdyby kalkuję swoim, swoim zmysłem i przenoszę na deskę.
Nie. Dobra, już dosyć.
Nie spadną ci.
Drodzy Państwo, pan Mariusz Markiewicz, rzeźbiarz dzisiaj przy Wrzosowej i jego piękne prace.
Ale ja... Jezu, to ja pani pomogę dalej.
Jedzie.
Co? A jedzie, no. <laughs> Dobra, proszę uprzejmie, ale bardzo proszę, smacznego. Jeszcze jedno. Ta pani tutaj za nic nie zapłaciła, bo jest chytra.
Ta pani tutaj no.
Ale obie...
I was not meant to stay here. It's so hard to save me to go away. I will carry you with me wherever I will never. Calling all stars, come on.
Jeżeli będą Państwo na pikniku, a oni tam będą, koniecznie zajrzyjcie. Mają soki, syropy, dżemy, suszone rzeczy i mini owoce kiwi. Smakują jak kiwi, a wcale tak nie wyglądają. Polecam też ich agroturystykę w malowniczych okolicach Doliny Nadwarciańskiej.
Do nas dzisiaj przyjechali. Oczywiście bawcie się dobrze, a ja wracam do Was za kilka minut z pierwszym gościem. Porozmawiamy sobie z panem Łukaszem Tokarskim, specjalistą terapii uzależnień.
Drodzy Państwo, wracam na scenę z gośćmi. Tym razem ze mną pani Ewa Tabaczka z Koła Gospodyń Wiejskich z Chociczy Małej. Dzień dobry, pani Ewo.
Dzień dobry.
Jest z nami także pani Olga Gaca, Koło Gospodyń Wiejskich Grzybowianki. Dzień dobry. Drogie panie, to może zacznę od pani Ewy. No, zapachy się tu roznoszą takie, że aż człowiek się głodny robi. Pani Ewo, z czym dzisiaj przyjechałyście?
No my dzisiaj mamy bardzo duży asortyment. Zapraszamy wszystkich do naszego stoiska. Gulasz z ziemniaczkami z koperkiem duszonymi, szagówki z fasolką, Golonka. Coś, coś pominę na pewno, bo już mi z głowy wyleciało, ale leczo jest, jest sałatka i różne rodzaje ciast. Są też kawa, herbata i taka herbatka troszeczkę inna. Zapraszamy.
Trochę mało tego, a tego jest za dużo.
No, powiem, że tak jest dokładnie, bo każda pani, która gotuje, to ma troszeczkę inny smak, więc jeżeli nawet według starego przepisu się robi, to i tak organoleptycznie trzeba to sprawdzić.
Jak to mówią, na gorstki, tak?
Także tak, tak, na dorosłe, tak.
<laughs> Na gorstki, na, na gorstki, na szczypty.
Na szczypty oczywiście, że tak.
Tak.
I, i na końcu na ten smak.
No tak, no na końcu trzeba spróbować i ocenić, co wyszło. Wtedy trochę albo dosolić, albo dopieprzyć, albo dodać jeszcze innych magicznych składników.
Tak.
A teraz oddajmy głos pani Oldze, Olga Gaca, koło gospodyń Grzybowianki. Pani Olu, co przywieźliście? Z czym przyjechaliście dzisiaj?
No, no tutaj panie biją na głowę z potrawami. My tam mamy taki pyszny kapuśniaczek.
No to...
Yy, no i ciasta, tak? No ale na pewno bardzo dobre. Duży asortyment, także zapraszamy też do nas.
Rozumiem, że w nocy były pieczone dzisiaj.
Yy, rano.
Rano, czyli jeszcze ciepłe.
Żeby były świeżutkie, tak? Cieplutkie.
Kapuśniak?
Yy, kapuśniak bardzo.
Jaki przepis? Taki stary przepis, taka...
Yy, taki stary przepis, taki.
Stary... Zadziałać. Można zgłosić się
Ach, te nasze kochane pszczółki. Miód, miód i miód. Pasieka trzmiel.
komuś z rodziny.
Musiałbym zrobić osobny odcinek, żeby opowiedzieć Wam o właściwościach miodu. Może kiedyś mi się uda.
Złych rzeczy czeka na młodych ludzi, więc też trzeba na to patrzeć z takiej strony.
Tak jest, u tych młodszych założenie tak zwanych.
Jeżeli lubicie ręczną robotę i kamienie szlachetne i nie tylko, musicie tu zajrzeć. Naprawdę perfekcyjnie zrobiona. Nie maszynowa, ręczna robota.
Także dopiero zaczynamy.
No właśnie, grzybowo grzybowianki, a z grzybów coś dzisiaj nie ma.
Tak, są. Tak. E, nie, z grzybów nic, bo nie ma w lesie grzybów.
Ha, i tu właśnie dlatego pytałem, żeby pani się otwarła i powiedziała mi, czy są grzyby, bo nie ma.
Byliśmy. Nie ma właśnie. Trzeba znać takie zakamarki, ale tak.
Swoje zakamareczki. Dobrze, drogie panie, to ja nie odrywam was od obowiązków, bo widzę, że tam zaczyna się ruch robić dosyć mocny.
O, zapraszamy, tak.
No, kapuśniak robi robotę, słuchajcie. Kapuśniak, kluchy robią robotę i inne wyśmienite przysmaki, które przygotowały dla nas dzisiaj panie z Koła Gospodyń Wiejskich Grzybowianki z Grzybowa, a także osada z Chociczy Małej. Ze mną na scenie Olga Gaca i Ewa Tabaczka. Drogie panie, serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękujemy.
Wszystkiego dobrego. E, oczywiście, drodzy Państwo, przysmaki od kół gospodyń wiejskich. E, to już jest tradycja, że tutaj na Wrzosowej właśnie e, pojawiają się koła gospodyń wiejskich z naszego regionu. No i panie przywożą rarytasy, rarytasy wedle starych, ale jak się okazuje, także nowych przepisów, e, młodzieżowych przepisów. No bo zawsze mówię, że nie ma się co kierować przepisem. Ważne, żeby smakowało i ważne, żeby nasze podniebienie było uszczęśliwione. Drodzy Państwo, ósmy piknik profilaktyczny Postaw na rodzinę dziś przy Wrzosowej. Przypominam, co dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Jest stoisko profilaktyki uzależnień. Tam oczywiście można podejść, można porozmawiać, można zabrać ulotkę. Jeżeli macie w swoim gronie osoby, które potrzebują pomocy, można dzisiaj porozmawiać z fachowcem. E, można skorzystać z porady, można uzyskać informacje, gdzie się udać, e, aby takiej osobie pomóc. Uzależnienia to nie tylko alkohol, ale to także internet.